O! Kochanie kotku misiaczku, kto to jest?
To jest moja ex, a właśnie zrywam z tobą.
Ale to było chamskie, Adam.
Rel.
Następnego dnia.
Robimy face reveal?
Katie Policja OK.
Jestem.
Jestem Amelka i mam 18 lat. I to ja.
Moja mala landryneczka.
Reszta Policja Git.
Dobra, ja jestem Adam i mam też 18 lat i to ja.
Mój kotek misiaczek słodki.
Ej, od kiedy jesteście razem? Dobra, nieważne.
Po więcej historyjek.
Czek, mama mnie woła.
To teraz ja jestem Scarlett. Mam 18 lat i to ja.
Oni mam sprawdzian masz si Jack Coke to jestem Jesse I mam 17 lat.
Dobra, no to jestem ja.
Boże, co to za szczurowaty szczur XD.
Ej, ale nie musisz być taka toxic, bo byłam z twoim chłopakiem, okej?
Misiaczku, ona powiedziała, że jestem toxic. Powiedz jej coś.
Scarlett, uspokój się i nie bądź zazdrosnym szczurem.
Scarlet Opusia Grup. Nasny Godinia.
Widzę nową osóbkę, przedstawmy się.
Jestem Adam.
Scarlett.
Jesse.
Dobra, jestem Alex i mam pytanie, czam Jessie tak dziwnie mówi?
Bo ona jest z Anglii, kotku.
Czemu powiedziałaś do niego kotku?
Ano tak zrywam z tobą, bo jestem z Aleksem.
Ej, bo Adam zrobił dosłownie to samo Scarlett. Dobra, ja jestem Myra.
Part 2 na 100 like i5 sub.